Dzień dobry i dziś będziemy grać w Clash of Clans, ale tym razem zagramy sobie troszkę inaczej, bo bardziej zrobimy kolejny challenge na 100% HP, ale tylko bardziej muszę po prostu zniszczyć całą osadę, ale mam tylko 3 próby i mam tylko limit pojemności moich obozów, co jest 200, ale ja mogę korzystać tylko z 50, więc wziąłem sobie tak i jeden jest tak, że nie mogę już zmienić nic w moich postaciach, więc i mam 3 próby, więc zobaczymy, czy się uda. Więc no, może mi się uda, może się nie uda, zobaczymy, to w praniu wyjdzie. No co z tego wyjdzie, to w sumie dopiero zobaczymy, ale na razie nie wygląda to za ciekawie, chociaż nie wiem. Timelapse zrobimy, więc timelapse. No i przegrałem, bo się musiałem poddać, ale to tam trudno, bo bym i tak nie dał rady, ale od razu lecimy w kolejną próbę, a i chcę powiedzieć o mojej nieudolnej próbie robienia muzyki prześpiewanej przez AI. Zostaje próba zakończona niepowodzeniem i przechodzę i zmieniam ten kanał w kanał o specyfikacji War Thunder, gdzie będą się pojawiały filmy właśnie z War Thunder. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zobaczycie, jak ja sobie w tej grze nie radzę, bo <laughs> inaczej tego nie nazwę. Ale to w sumie zobaczycie już za 4 dni. Tyle co War Thunder miałem do powiedzenia. Więc jak ktoś chętny, to może zobaczyć. Może w przyszłości jeszcze coś innego zrobimy. Może ten kanał znowu przerobię. Zobaczymy. Czas pokaże. A tymczasem robimy kolejnego timelapse'a.
No i znowu się poddaję, bo oczywiście to samo, ale dobra, życie. Od razu chcę powiedzieć, że jako że Supercell zamyka nam niestety rozwój i pewnie serwery w 2026 pewnie też. Squad Busters to w planach jeszcze już zacząłem trochę nagrywać tą grę. Nagram na pewno jeszcze kilka zwykłych odcinków i planuję serię z właśnie Squad Busters, która dopiero będzie dostępna, będzie publikowana po zakończeniu bardziej wsparcia, czyli jakoś na początku 2026, żeby mniej więcej jeszcze po zamknięciu gry, bardziej już nie na początku, tylko jak zamkną serwery, to na pewno zrobię to tak, żeby jeszcze po zamknięciu serwerów jakieś nowe, nowe rzeczy z tej gry się pojawiały. Chociaż u mnie. No i co no? Co ja mogę innego powiedzieć niż magiczne słowo, jakim jest robimy znowu timelapse, więc do nas. No i okej. No i oczywiście znowu przegrywam. Nie ma opcji, że ja to zrobię. Czyli w sumie klasycznie. Ja tak zawsze mam, więc nawet się tym już zaczynam nie przejmować. Po prostu to by było na tyle w tym odcinku. Widzimy się w kolejnym. Cześć i do widzenia. Yo.